Witam Was w kolejnym odcinku z kariery Krystiana Nowaka. Dzisiaj sobie pojedziemy 12. rundę PGE Ekstraligi, a tą 12. rundę pojedziemy ze Spartą Wrocław u siebie. Tu już Wam pokazuję nawet, jak to wygląda. 12. kolejka Ekstraligi. Jest tak, Unia Leszno, Polonia Piła, Polonia Bydgoszcz, Motor Lublin, Ostrovia Ostrów, GKM Grudziądz i my, czyli Włókniarz Częstochowa kontra Sparta Wrocław. Także jedziemy u siebie. No skład niby to czysto na papierze ma lepsza Sparta, ale no u siebie jesteśmy, tu mamy szansę tu wygrać, chociaż 4-2 pierwszy bieg przegrywamy. Jedziemy w biegu drugim na torze twardym, także zobaczymy, jak to wszystko się tu rozwiąże. No i co, póki jest tak zwany wstęp filmu, to przypominam o subskrypcji na kanale, łapeczce w górę pod tym odcinkiem i wbiciu na Discorda na pewno. Link macie w opisie. A my jedziemy teraz bieg drugi bardzo dobrze ze startu. Bardzo dobrze startujemy z trzeciego pola. Już wychodzimy na prowadzenie na pierwszym miejscu Krystian Nowak, na drugim miejscu jedzie teraz, za chwilę zobaczymy, kto to jedzie, który to junior Sparty Wrocław. Różalski, trzeci jedzie Woźniak i czwarty Zięba, więc tak to wygląda na razie w biegu młodzieżowym. Jest 3-3, no i my na spokojnie raczej zdobędziemy te 3 punkty. No my na spokojnie sobie damy radę, więc możemy jechać tak naprawdę już, znaczy już, no. Dobra, niepotrzebnie się patrzę. Tego nie było. <laughs> Tego nie było. 0,5! Ej, dobra. Nie, to jest hit. To było 0,5. Nie, no Zięba, defekt. Dobra, jedziemy. Coś się z motocyklem stało? Nie. Dobra. Jednak nie dowieziemy tych 3 punktów. Nie dowieźliśmy w sumie nawet już. Kurde, no dobra, tu 3 punkty na pewno. Okej, dobra. Taśma. <laughs> Różalski robi taśmę. No tutaj to musimy wygrać 5-1 ten bieg, albo chociaż 4-2. Żeby ten wynik nadrabiać. Taśma w górę poszła, no i no równo zawodnicy ze startu, ale teraz Nowak idzie bardziej na tą zewnętrzną, jest na prowadzeniu. Na drugim miejscu jedzie Jakub Krawczyk i na trzecim miejscu Szymon Ludwiczak, więc na razie 4-2. No i jeśli tak dowiecie się ten wynik tego biegu do końca, chociaż nie wiadomo jeszcze, bo Ludwiczak wyprzedza Krawczyka, więc jest teraz 5-1 dla Włókniarza. Jeśli o teraz 4-2 czy 5-1, tam jest walka o drugą pozycję pomiędzy Ludwiczakiem a Krawczykiem. Dobra, spójrzmy się, no i Ludwiczak spadł na trzecią pozycję ostatecznie. No to jak będzie 4-2, to będzie 8-15 po czwartym biegu. Ostatnie kółko, my na prowadzeniu, na drugim miejscu Jakub Krawczyk, trzeci Szymon Ludwiczak, no i my już na pewno dowieziemy te 3 punkty, chyba że jakiś defekt by tu się jeszcze zdarzył, w co wątpię. No i na szczęście te 3 punkty zdobywamy już na spokojnie. No i dobrze, co? 4-2, 8-15 jest. No zobaczymy, jak bieg szósty i piąty i szósty pójdzie i siódmy. No nie za dobrze. W sensie no, widzę, że nie odrobili jakoś tego wyniku. Czekajcie. No nawet przegraliśmy. Jest 3-3, 3-3 i 2-4. Ten Ratajczak, sprawca upadku.
No dobra. No to tu już musimy zrobić 5-1. Tylko że może chociaż Lampart dobrze jedzie. No ale Krawczyk też ma dobre tej punkty po tych dwóch biegach. Dobra. No to jedziemy. Bieg ósmy. Zobaczymy, co z tego biegu wyjdzie. My jedziemy z czwartego pola. Lampart jedzie z drugiego. I jedziemy, taśma w górę poszła. Najgorzej ze startu Krystian Nowak z Artiomem Łagutą, ale teraz jest 3-3. Pierwszy Jakub Krawczyk, drugi jedzie Wiktor Lampart, trzeci Krystian Nowak i czwarty Artiom Łaguta. No i teraz Nowak, czy wyprzedzi Lamparta? Tak, wyprzedza. Jest cały czas 3-3 i teraz widzimy, że Nowak próbuje gonić Krawczyka. Czy to się uda? Napędza się, ależ ma tą prędkość w tym motocyklu. Wiktor Lampart jeszcze też wyprzedza, ale nie na długo. Krawczyk się broni. 4-2 czy 5-1. Lampart jest przed Krawczykiem, ale teraz Krawczyk znowu przed Lampartem. I jest cały czas 4-2, chociaż teraz jeszcze Krawczyk Nowaka dogania. Co tu się dzieje? Jaka tu jest walka o punkty w tym biegu ósmym? Ostatnie kółko. Na prowadzeniu Krystian Nowak, drugi Jakub Krawczyk, trzeci Wiktor Lampart i czwarty Artiom. No żartujecie se chyba. No chyba sobie żartujecie. Nie, no to są żarty jakieś, dobra. To są żarty po prostu. Widać, że Krystian Nowak miał przerwę dużą od ścigania się. No ale i tak jest, i tak jedziemy jako rezerwa za Ratajczaka. Mamy wykluczenie, 3 wykluczenia i tak jedziemy za Ratajczaka. Coś niesamowitego. No ale Ratajczak to w ogóle sobie nie radzi. My to jechaliśmy, byśmy mieli 9 punktów już. A tak to, czyli mielibyśmy z 26 punktów, no to byłby blisko remisu by było. A tak to jest o 8 punktów jakoś w plecy. No nie za ciekawie to wygląda. Taśma w górę poszła nawet 11. Jedziemy z pierwszego pola bardzo słabo startu Szymon Ludwiczak. Chyba Szymon Ludwiczak, za chwilę zobaczymy, kto to jest. Albo Benjamin Basso. Ale my za to jedziemy na prowadzeniu. Na pierwszym miejscu Krystian Nowak, drugi jedzie Daniel Biuli, tak, trzeci jedzie Bartosz Bańbor, czwarty Szymon Ludwiczak. I w tym biegu raczej dowieziemy 3-3, chociaż Ludwiczak wyprzedza Bartosza Bańbora. Co tam się dzieje? Ludwiczak przed Bańborem. Jest 4-2 dla Włókniarza, 22 do 31 będzie. Tak to po biegu dziewiątym, ale tu jeszcze Daniel Biuli dogania Nowaka. Biuli kontra Nowak, to zwycięży w biegu dziewiątym. Proszę Państwa, ostatnie kółko. Na prowadzeniu Krystian Nowak, drugi jedzie Daniel Biuli, trzeci Szymon Ludwiczak i czwarty Bartosz Bańbor. Błąd Nowaka. Co się dzieje teraz? Nowak idzie szerzej teraz, czy objedzie Biuleja? Objedzie pięknie. 3 punkty dla Nowaka z dwójeczką Biuli. Jedynkę za chwilę zobaczymy, kto tam zdobył. Ale chyba Szymon Ludwiczak tak jest i ostatni dojeżdża Bartosz Bańbor. No i mamy, znowu jedziemy za Ratajczaka. Jedzie Basso, Krawczyk, Nowak i Biuli. No tutaj 3-3 się max spodziewam. Coś czuję. No już tego meczu nie wygramy, ale no możemy to jakoś jeszcze powalczyć może, co? Z tą Spartą tutaj.
Taśma w górę poszła, no i słabo ze startu. Startuje, oj proszę państwa, nawet dwóch zawodników Włókniarza. Chciałem powiedzieć, że Benjamin Basso, ale Krystian Nowak też za dobrze ze startu nie wyszedł. I jest 5-1 dla Sparty Wrocław, ale Nowak już objeżdża dwóch zawodników Sparty Wrocław. Jest i przed Biulejem i Krawczykiem. Na prowadzeniu Krystian Nowak, drugi jedzie Daniel Bewley, trzeci jedzie... Jezus, kto to jechał? Kto jedzie w białym kasku? Krawczyk, o, Krawczyk jedzie i na czwartej pozycji jedzie Benjamin Basso. Więc my na spokojnie zdobędziemy 3 punkty kolejne do naszego dorobku punktowego. A i właśnie, przypominam w ogóle, że chcę w sumie zorganizować turniej widzów w Speedway Challenge. Taki świąteczny, można powiedzieć, także jeśli ktoś sobie będzie chciał pograć na takim turnieju, no to na Discorda wbijajcie, tam można wysłać, można powiedzieć, swoje niki i tak zwane zaproszenia, chciałem powiedzieć, ale nie, tam wysyłacie swoje niki, no i też dzięki temu wiemy, ile osób będzie startować, tak, w takim turnieju. Bo na razie to, żeby ten turniej w ogóle się odbył, to potrzebujemy osób, także jak ktoś lubi sobie pograć w SC albo będzie chciał, no to wbijajcie na Discorda, tam tak zwanie jest rejestracja do tego turnieju, a SC chyba odmówiło mi posłuszeństwa, także za chwilę uruchomię jeszcze raz i za chwilę się słyszymy z powrotem. Dobra, wróciliśmy i jest bieg 13, 33 do 38, więc jest szansa jeszcze, żeby wygrać w ogóle ten mecz, to jest w ogóle hit. I dobra, jedziemy w biegu 13, jedziemy za za Szymona Ludwiczaka. Jedzie tak, Nowak, Kowalski, Lampart i Łaguta. Tu jest szansa zrobienia, żeby jak zrobimy 4-2, to jest 37 do 40, więc jest szansa, żeby to odrobić w ogóle. Więc dobra, jedziemy, bieg 13, pierwszy Nowak, drugi Kowalski, trzeci Lampart, czwarty Łaguta. Tak wyglądają pola startowe. Jedziemy. Taśma w górę poszła, no i dobrze ze startu Nowak, ale dobrze też zawodnicy Sparty Wrocław, nawet lepiej bym powiedział. I jest już 4-2 dla Sparty, ale już leci Nowak i czy wyprzedzi Krawczyka, czy nie? Czy to jest Krawczyk? Kto to jest? To jest Kowalski. To jest Kowalski i są już i Nowak i Lampart przed Kowalskim. Jest 3-3, teraz Nowak stara się gonić Łagutę, jest 3-3, 36 do 41 będzie tak, tak się zakończy ten bieg 13. Jeszcze dwa kółka do końca na prowadzeniu Artyom Łaguta, drugi Krystian Nowak, Lampart wyprzedza Nowaka. I teraz kto idzie w pogoń za Łagutą, czy Nowak, czy Lampart? Teraz Nowak idzie szerzej, Lampart bardziej po wewnętrznej jedzie, ostatnie kółko już jest i Nowak coraz bliżej tego Łaguty, czy wyprzedzi go? Chyba nie, chyba nie da rady. Ostatecznie będzie 3-3 i już tu bez wątpienia. No już nic nie zrobi Nowak, niestety nic się nie udało już tu zrobić. Łaguta 3, Nowak 2, Lampart 1, bez punktów, Kowalski. Także 3-3 i wynik 40-50.
Całego meczu dostajemy plus 30 tysięcy z tego co widziałem. I co, teraz będzie chyba Anglia? Nie, jest Ekstraliga, runda 13 i zobaczmy jak wygląda tabela. Spadamy na piąte miejsce i będziemy walczyć z Unią Leszno o playoffy. Runda 13, z kim jedziemy? Jedziemy z GKM-em Grudziądz, w Grudziądzu, więc... A gdzie jedzie Leszno? Leszno jedzie u siebie z motorem. A 14 runda jest, proszę Państwa, z Unią Leszno, także to może być w ogóle bardzo ciekawy mecz. Tak naprawdę mecz, który będzie decydował o tym, kto wejdzie do fazy playoff z czwartej pozycji. Co tu się wydarzyło? Łańcuszek sprzęgłowy? I co? Transport. Dobra, to zamontuj. Tylna opona poszła. Jeszcze z tego co widzę. No ale mamy dużo, to zaraz wybierzemy sobie na rodzaj... A, muszę. No dobra. To weźmy sobie byle jaką tą oponę. Nie wiem, weźmy sobie tą, co jest w transporcie. Niech będzie. I jedziemy na torze normalnym. Także weźmy sobie... Demolicji kontuzja. 3-3. No to powinno być tam o wiele łatwiej tak to. A, tor się nagle twardy zrobił. No dobra. To bierzemy oponę z czerwonym paskiem i jedziemy. Szarszewski, Nowak, Miller i Zięba. To jest obsara biegu drugiego. No tu chociaż remis, żeby był. Taśma w górę poszła, no i dobrze ze startu Krystian Nowak strzela. Jest na prowadzeniu na drugą pozycję. Wskakuje Damian Miller trzeci, teraz jest, proszę Państwa, Zięba, Patryk Zięba, nawet drugi. Co się dzieje? Zięba jest na trzeciej pozycji, teraz spada na trzecią pozycję. 4-2 dla Włókniarza. Pierwszy Nowak, drugi Miller, trzeci Zięba i czwarty Szarszewski. Ale teraz Nowak musiał skontrolować ten motocykl na wyjściu z pierwszego łuku. Ale na spokojnie sobie raczej dojedziemy. No, jest mocna, bardzo duża przewaga nad drugim Millerem, więc my na spokojnie sobie tutaj już nie musimy dokładnych ścieżek tu obierać na tym Grudziądzu. My i tak dojedziemy po 3 punkty. Ostatnie kółko na prowadzeniu ciągle jest Nowak, drugi Miller, trzeci Zięba. Zięba teraz walczy z Szarszewskim, o... Nie, nie walczy. Szarszewski będzie ostatni, z tego co widzimy, tak, będzie ostatni, więc będzie 4-2. No, 4-2 dla Włókniarza w biegu drugim. No i dobrze, bo musimy zacząć, musimy tu wygrać, chociaż punkt bonusowy musimy zgarnąć. No to na spokojnie jak damy radę, 20 punktów przewagi jest, jeśli chodzi o punkt bonusowy. Bieg czwarty, Miller, Basso, Andersen i Nowak. To jest obsara biegu czwartego. My z czwartego pola taśma w górę poszła. No i teraz jak tu sobie poradzimy? Dobrze, startujemy. Dobrze startuje Włókniarz Częstochowa, jest 4, 5, 1, ale może być 3-3, bo już Mikkel Andersen jedzie przed zawodnikami Włókniarza, czy nie? Nowak tam się napędził spod tego potu, teraz Nowak zamyka ścieżkę Andersenowi. Jest 4-2 dla Włókniarza, pierwszy Nowak, drugi Andersen, trzeci Basso. No i na czwartej pozycji jedzie Kasper Szaszewski albo Damian Miller, któryś z juniorów GKM-u. Damian Miller teraz jedzie na czwartej pozycji.
Dwa kółka do końca i my sobie na razie radzimy z Mikkelem Andersenem. Na razie bardzo ładnie, bym nawet powiedział. Blokujemy tutaj mu ten tor jazdy tak naprawdę. Teraz on trochę szerzej leci, a my bardziej do tej wewnętrznej poszliśmy i teraz to może być nasz błąd. To może być błąd, teraz blokujemy tutaj trochę, można powiedzieć, Mikkela Andersena. I było w koło w koło walka przez chwilę, ale ostatecznie my zgarniamy 3 punkty. Dwójkę Andersen z jedyneczką, ale teraz tu bokiem polecieliśmy. Z jedyneczką Basso, bez punktów Miller. I po 7 biegach jest wynik 20 do 22, więc punkt bonusowy mamy na pewno. Pytanie tylko, czy zgarniemy, czy wyjedziemy z Grudziądza za 3 punkty, czy za... Znaczy, czy z 3 punktami, czy z 2 tylko wyjedziemy sobie. A ja szukam silnika. Który silnik był na tor normalny? Chyba ten. Tak, ten silnik jest na tor normalny. Także jedziemy z pola pierwszego Nowak, Cierniak, Basso i Miller. To jest obsada biegu ósmego. Trzeci raz jedziemy z Millerem. Jakiś bieg. Taśma w górę poszła. No i niestety nie jest za dobry ten start tego pierwszego pola. Jesteśmy na trzeciej pozycji na razie. Na prowadzeniu idzie Mateusz Cierniak, drugi teraz wchodzi przed Cierniaka, czy nie? Czy Cierniak obroni tą pierwszą pozycję? Obronił pierwszy Cierniak, drugi Basso, teraz Nowak. Oleż teraz wypchnął Cierniaka i dzięki temu Benjamin Basso wskoczył na pierwszą pozycję. Nie, Nowak wskakuje na pierwszą pozycję, drugi jedzie Cierniak, trzeci Basso, teraz Basso. Czy będzie pod Cierniaka? Nie. Jest 4-2 dla Włókniarza, na prowadzeniu Nowak, niezmiennie drugi Cierniak, trzeci jedzie teraz Damian Miller, ale Basso broni trzeciej pozycji, a Miller na czwartej pozycji. Ostatnie kółko do końca biegu ósmego. Nowak już raczej spokojnie po te 3 punkty pojedzie, Cierniak po 2 punkty. No i w sumie już w tym biegu się nic chyba nie wydarzy, chociaż może Basso jeszcze jakiś atak tu zrobi na tym drugim łuku. No, jest atak ze strony Benjamina Basso. Nie, już nie da rady. No, już nie da rady. Więc będzie 4-2, czyli będzie 22 do 26. No to wychodzi. Tak jest, 22 do 26, tor znowu się robi twardy, a my znowu jako rezerwa jedziemy. No i korzysta z nas trener, póki może, póki dobrze to jedziemy w tym meczu. Gdzie jest ten silnik na tor twardy? Tutaj? Nie, to jest na tor normalny. A ten na tor twardy to jest ten? To jest ten, no, dobra. Także jedziemy z czwartego pola znowu. Miśkowiak, Ratajczak, Andersen i Nowak. No tu może się dziać, bo to jest fajna stawka. Obsada do tego biegu dziewiątego. Taśma w górę poszła. No i równy start, można powiedzieć, że wszystkich zawodników, ale dobrze idzie Miśkowiak z Andersenem. Jest 5-1 dla GKM-u niestety. Teraz Nowak nie ma jak gdzie jechać, ale chociaż teraz lecą zawodnicy Włókniarza przed zawodnikami GKM-u. 4-2 czy 3-3, na razie jest 3-3. Pierwszy Nowak, na drugim miejscu Andersen, trzeci teraz Ratajczak, jest 4-2 dla Włókniarza. Na czwartej pozycji tam jest walka teraz pomiędzy Miśkowiakiem a Ratajczakiem. Miśkowiak trzeci, jest 3-3 teraz, ale nawet jak będzie 3-3, no to będzie 25 do 29, więc i tak będą 4 punkty przewagi. Ostatnie kółko na prowadzeniu Krystian Nowak drugi, jedzie teraz Jakub Miśkowiak, czy Ratajczak? Ratajczak tam wchodzi pod zawodników GKM-u, ale niestety bezskuteczny atak. No i dowiozą 3-3, znowu jest taki atak, ale bezskutecznie, 3-3. No my jedziemy po komplet w Grudziądzu. Tak naprawdę. Jest 25 do 29, jeszcze jedzie tutaj za kontuzjowanego Jamona Liceja Kucera, Honza Kucera, dokładnie. Więc no tu jest szansa, żeby nawet 5-1 zrobić w tym biegu. I już tak naprawdę możemy sobie zapewnić punkt bonusowy, nawet jakbyśmy wszystko przegrywali później 5-1. Także zróbmy to. Nowak, Kucera, Lampart i Frick. To jest obsra biegu 10. Jedziemy, taśma w górę poszła. Dobrze startu Wiktor Lampart. I co zrobi Max Fricke? No niestety, ale szedł teraz Max Fricke pod Nowaka. 4, 3, jak tu wyjdzie wynik? Na razie 4-2 dla Włókniarza. Na prowadzeniu Krystian Nowak odzyskał tą pierwszą pozycję. Na drugim miejscu jedzie Max Fricke, trzeci Wiktor Lampart i czwarty Kucera. Teraz walka Fricka z Nowakiem. Ależ tu się teraz dzieje, teraz Fricke wchodzi przed Nowaka, ale Nowak odzyskuje pierwszą pozycję. 4-2 cały czas jest dla Włókniarza. Pierwszy Nowak, Nowak troszkę szerzej teraz idzie. Czy Fricke go zablokuje? Nie, nie daje rady. Fricke jest cały czas drugi, trzeci jedzie Wiktor Lampart i czwarty Kucera. Teraz było blisko znowu, żeby Fricke wyprzedził Nowaka, ale bezskutecznie. Ostatnie kółko Nowak chyba dowiezie już te 3 punkty ostatecznie. Chociaż jeszcze musi tu uważać na Fricka. Nie ma już szans, Fricke nie da rady. Jeszcze oszpecowywany przez Krystiana Nowaka. Jest 4-2. I Nowak z kompletem. 15 punktów w 5 startach. Bardzo ładny mecz ze strony Krystiana Nowaka. I <laughs> przegrywamy 47-43. No niesamowite to jest. Ratajczak 7 punktów, Ludwiczak 6 plus 1, Lewiszyn 4, Basso też 4, Lampart 6, my 15 i Zięba 1. No tutaj zabrakło głównie punktów Lamparta później, bo zobaczcie, 2-0 później miał. Po trójce, dwójce, 1C. No i na pewno brakowało łącznie... No kogo tu jeszcze? No na pewno brakowało tego, Beniamina Basso. Tu w ogóle Lewiszyn był zastępowany. A no tak, bo my jechaliśmy jeden bieg za Lewiszyna i jeden bieg za Ludwiczaka, no tak. No dobra, więc teraz w następnym odcinku będziemy jechać młodzieżowe indywidualne Mistrzostwa Świata. Runda... chyba trzecia?
Z tego co widzę. Druga runda to będzie. Zobaczmy, jak wygląda Ekstraliga. Unia Leszno wygrała swój mecz. Czyli, zobaczcie, będziemy jechać mecz tak naprawdę o awans. Bo jak musimy wygrać za 3 punkty i wtedy przeskakujemy Unię Leszno i jesteśmy w playoffach. A jeśli wygramy tylko za 2 punkty, no to wtedy Unia Leszno jest w fazie playoff. Więc musimy następny mecz wygrać za 3 punkty. Pierwszy mecz przegraliśmy 46 do 44, więc wychodzi na to, że kto w sumie tak naprawdę... Chociaż jednak zdobędziemy 2 punkty, a punkt bonusowy, a będzie remis w dwumeczu, no to wtedy my też wskakujemy, bo większa ta, jest to w minimalnych tych punktach przewaga, jeśli chodzi o nas. Czyli tak naprawdę kto wygra mecz, to awansuje do fazy playoff, na to wychodzi. Ależ to będzie pełna tak naprawdę odcinek pełen walki następny, jak będzie ten mecz Częstochowa-Leszno. Dobrze, a za dzisiejszy odcinek bardzo dziękuję. Słyszymy się w następnych odcinkach transmisjach na tym kanale. Przypominam jeszcze o turnieju widzów świątecznym, który można się zgłaszać poprzez Discorda. Link macie w opisie. Subskrybujcie kanał, łapkujcie też oczywiście odcinki inne i ten odcinek i inne transmisje. I zachęcam też do wbicia na kanał Akcja Żużel, tam gadamy o żużlu w prawdziwym życiu. No i co? To na tyle. Słyszymy się w następnych odcinkach i transmisjach. Na razie i cześć.